Witajcie na kanale simplybud.pl. W dzisiejszym dosyć szybkim odcinku chciałem Wam zadać i odpowiedzieć na pytanie, w jaki sposób można wycenić praktycznie każdy projekt budowy domu jednorodzinnego. Chodzi mi tutaj o wycenę oczywiście budowy, a nie o wykonanie projektu według jakiegokolwiek projektu gotowego. I teraz tak, weszłem sobie na stronę Archonu, oczywiście nie jest to żadna reklama, ponieważ sam robię projekty, więc nie mam zamiaru nikogo, że tak powiem, reklamować, ale oczywiście na tej przykładzie chciałem Wam po prostu pokazać. Weszliśmy tak naprawdę na projekt, oczywiście mamy jakieś koszty budowy szacunkowe i tak dalej, prawda, ale wiadomo, że to wszystko zależy od ekipy, czy robimy sami, czy nie sami. Co do tego, jak będziecie chcieli sami budować, to pokażę Wam jeszcze inne podejście. Tutaj chciałem Wam pokazać podejście na zasadzie takiej, jeżeli szukacie jakiegoś wykonawcy, czy też ekip do budowy poszczególnych stanów, jak to po prostu wycenić, tak żeby miało to po prostu ręce i nogi, bo najczęściej jest tak, że wysyłacie projekt, pytacie i dostajecie ofertę. To, że nie warto tak robić i trzeba bardziej szczegółowo do tego podejść, to już omawiałem na kanale, więc zapraszam do tych odcinków i wysłuchania, jakie są minusy po prostu takiej wyceny i jak się powinno podchodzić do wyceny i dlaczego, ale nie o tym dzisiaj. Przejdźmy do tego. Mamy jakiś projekt domu i chcielibyśmy po prostu go wycenić. Więc jak ja podchodzę do tego, żeby to zrobić? Będąc na stronie SimplyBud, założę sobie jakiś dodatkowy projekt, nie wiem, Archon wycena. Utworzę projekt, przechodzę do niego i wiadomo, że dokumentacji tutaj na razie nie mam, ale przechodzimy do zakładki przedmiaru i teraz tak, z narzędzi importujemy szablon na razie jakiegokolwiek domu, czyli wybiorę kategorię projekty gotowe Archon, mam tu jakiś, nie wiem, w Kruszczykach, cokolwiek, zaimportujemy jakikolwiek szablon. I teraz tak, w widoku, bo mamy tu widoczność kolumn, ale również mamy tu predefiniowane widoki, wejdźmy sobie na ceny, czyli kosztorysowanie. I teraz tak, zobaczcie. Macie tutaj tak naprawdę rozpisane po kolei, co trzeba zrobić, czyli tak naprawdę roboty ziemne i fundamentowe, wykopy, przekopy, konstrukcję parteru, kubaturę drewna na więźbę, stan surowy, stolarka i tak dalej, i tak dalej. Tu są jakieś ceny podane, oczywiście to jest do weryfikacji albo z naszej bazy danych cen, które możecie sobie przejrzeć i tak naprawdę wstawić, czy to cenę materiału, robocizny, czy też sprzętu.
Ale nie o to chodzi, bo my chcemy Wam pokazać tak naprawdę, jak wycenić ten dowolny projekt. I teraz tak, załadowaliśmy szablon innego projektu, bo akurat tego z Archonu fizycznie nie mamy tutaj wprowadzonego do naszej aplikacji, więc pierwsze co, to trzeba sprawdzić tak naprawdę no, ilości wszystkich, że tak powiem, rzeczy, które mamy do wykonania. Z racji tego, że tu są błędne ilości, bo nie pod ten projekt, więc na początku trzeba się ich pozbyć. Wystarczy wejść w narzędzia, zeruj ilości, tak, i fizycznie mamy ilości naszych rzeczy wyczyszczone. I teraz zobaczcie, przechodząc sobie na stronę projektu gotowego, możemy wejść w zakładkę koszty budowy. I pomimo tego, że są tu w ogóle jakiekolwiek koszty minimalne, średnie i tak dalej, czy zamówienie kosztorysu, to my możemy zrobić tutaj inną rzecz, zejść niżej i zobaczyć sobie dane do kalkulacji. I mamy tutaj takie rzeczy jak powierzchnię ścian zewnętrznych, powierzchnię ścian działowych, powierzchnię podłóg i tak dalej, i tak dalej. I to już da nam pewien obraz do pewnych rzeczy. Czyli zobaczcie, powierzchnia ścian zewnętrznych 92,7. Przechodząc tutaj, my oczywiście konstrukcja parter, murowanie ścian nośnych z pustaków ceramicznych, czyli zewnętrzne. Mieliśmy 92,7, więc wpisujemy. Ceny na razie niech zostaną, bo te ceny na 2025 rok są w miarę, tak naprawdę w miarę dobrze przyjęte, ale oczywiście pokażę Wam, jak za chwilę do tego dojść, ale mamy już jakąś cenę za te elementy. Następnie przechodzimy do powierzchni ścian działowych 89,9. 89,9. Zobaczcie, że macie tu ceny za materiał, jak i za robociznę podaną, więc to są koszty już łącznie. Beton na słupy, inne rzeczy. Ja szczegółowo Wam omawiałem, jak to trzeba policzyć krok po kroku. Ewentualnie, jeżeli ktoś nie wie, zapraszam do serii na YouTubie Mistrzowski Przedmiar, gdzie tam omawiamy krok po kroku, jak policzyć ilość elementów na dom jednorodzinny. To, co Wam tutaj pokazuję, to jest szacunkowa oczywiście wycena stanu surowego zamkniętego i pokażę Wam jeszcze, jak to wszystko posprawdzać. Więc pierwsze co, to musicie pospisywać sobie dostępne elementy, które macie tutaj, czyli powierzchnia podłóg i schodów, stolarki zewnętrznej. Stolarkę akurat nie będziemy przepisywać w powierzchniach, tylko po prostu trzeba ją odczytać z projektu i wprowadzić do naszego systemu w okno i podać wymiary, takie okno, takie, ile sztuk i wpisać to do naszego przedmiaru, a po co to za chwilkę Wam pokażę. Następnie Powierzchnia elewacji do ocieplenia, zobaczcie, 126,4. Elewacja 126,4, 126,4. I zobaczcie, robiąc takie proste rzeczy, już macie tak naprawdę jakieś informacje, oczywiście VAT na 8, macie informację, ile Was będzie to wszystko kosztować. Więc musicie wypełnić te wszystkie rzeczy, czy też policzyć powierzchnię tynków, ścian, sufitów i tak dalej, i tak dalej. I tu jest jeszcze ważna rzecz, ponieważ ceny, tak jak mówiłem, są przyjęte z naszej bazy. Oczywiście możecie zapytać jakąkolwiek firmę budowlaną, ile to kosztuje. I teraz tak, jeżeli macie jakieś firmy, które chcielibyście zapytać o wyceny, najlepiej jest w wykonawcach dodać takiego wykonawcę, przydzielić mu zakres robót, czym się zajmuje. Można kilka zakresów do jednego wykonawcy, ale dlaczego? Ano dlatego, że jak macie już ten przedmiar zrobiony i na przykład macie stolarkę okienną, którą chcecie wycenić, po prostu wchodzicie w zapytania ofertowe, tworzycie nowe zapytanie, wybieracie na przykład stolarkę okienną i drzwiową i teraz z listy przedmiaru, który macie stworzony, wybieracie stolarkę do wyceny, czyli wszystkie okna chcecie wycenić, robocizna oraz materiał. Załączniki możecie tutaj dodać, ale wy w przypadku wyceny nie macie, więc wpiszecie dodatkowe informacje, na przykład, nie wiem, kolor zewnętrzny okien RAL 9016, opiszecie, ile profili ma być, inne wasze wymagania tak naprawdę. I zapytanie publiczne, jeżeli pozostawicie, to jeżeli ktoś jest zarejestrowany w systemie jako wykonawca, to może je przeglądać i składać Wam oferty. Na tą chwilę tego nie pozostawiam, bo to są testy. Nie ma podanego adresu, dlatego nie wyszukuję Wam sugerowanych firm, ponieważ firmy sugerowane są po adresie. Więc jeżeli podacie adres, to od razu będziecie mieli firmę, ewentualnie możecie Waszą firmę wyszukać, którą sobie dodaliście. Weźmiemy wszystkie firmy i tu wszystkie, po to, żeby pokazać wszystko i stolarka możemy wysłać. Tu są na przykład firmy z okolic Krakowa i tak dalej, ale na przykład weźmiemy sobie wykonawca testowy, to jest mój jakiś tam inny e-mail i możecie wysłać zapytanie, kropka. Macie zapytanie stworzone, możecie go wysłać ponownie do innych firm, podejrzeć i zobaczcie, zostało wysłane takie zapytanie. Jeżeli firma odpowie, automatycznie tą ofertę tutaj dostaniecie i możecie ją później porównywać. A w przedmiarze, również przewijając ten przedmiar, macie już informację, że zapytanie zostało wysłane do jakiejś firmy. Jeżeli na przykład taka firma by Wam przesłała ofertę, nieważne w jaki sposób ją dostaniecie, możecie ją później nawet dodać tutaj taką ofertę i wówczas Możecie, że na przykład od tego wykonawcy testowego ofertę chcecie. Taki formularz właśnie dostaje wykonawca, który Wam po prostu tą ofertę robi i ma na przykład podane okno takie i takie. Oczywiście Wy ilości tu nie wpisaliście tych okien, więc tu nie będzie kwoty, ale jak poda Wam ceny poszczególnych, że tak powiem, rzeczy, jak zapiszecie, to automatycznie ta oferta będzie tutaj widoczna do przeglądania. W przedmiarze również pojawi Wam się, że już otrzymaliście ofertę, więc te wszystkie informacje macie w jednym systemie i nie musicie tego szukać po różnych, że tak powiem, rzeczach. Ja oczywiście taką ofertę możecie albo zarchiwizować, albo ją usunąć, lub też po prostu przeglądać. Później wchodzicie i tak jak wejdziecie na przegląd ofert, to tutaj będziecie mieli tyle tych wykonawców, czyli kolejny, kolejny, ile Wam ofertę złoży i możecie porównywać albo całościowe, czyli suma oferty, a jeżeli chcecie poszczególne okna, to klikacie na przykład jedno okno i fizycznie macie, jakie są ceny tego okna. Kolejne i tak po każdym oknie. Jeżeli odklikacie, to macie znowu dla wszystkiego. Więc tak działa. Możecie oczywiście negocjować też takie ceny z takimi zapytaniami, więc tutaj też nie ma problemu. Jeżeli oczywiście jesteście tutaj, to możecie taką ofertę też wybrać i wtedy wykonawca od razu jest widoczny w przedmiarze, więc to jak najbardziej jest ok. Tak wracając jeszcze do tego, będąc na przykład na jakiejś ofercie, takiego, przechodząc na ofertę w ogóle tutaj zakładkę, możecie wybrać wykonawcę. My mamy akurat jednego testowego i zobaczcie, to są te ceny, które otrzymaliście i tak jest z każdą robotą tutaj u nas. Możecie zrobić negocjację ceny, wpisać wasze proponowane ceny i wysłać mu do negocjacji i on albo zaakceptuje, albo odpowie Wam znowu waszą kwotą, więc robicie to wszystko zdalnie przez system, nie musicie tutaj w jakikolwiek sposób się męczyć tak naprawdę, czy w tworzenie tabel, czy wszystko, bo to wszystko macie i trafia Wam do jednego Waszego arkusza. Oczywiście warto do takich wykonawców zadzwonić, że wysłaliście mu zapytanie ofertowe przez taki i taki system, ponieważ, tak jak mówię, wiele osób jeszcze nie korzysta z niego, więc też nie wszyscy mają świadomość, jak to zrobić, ale taki przedmiar łatwo jest zrobić, łatwo zobaczyć później suma, ile Was to będzie wszystko kosztować, weryfikować to i tak dalej. Więc jest to pomocne, ponieważ nie musicie wszystkiego otworzyć od początku. Są tutaj proste schematy i rzeczy powpisywane, aby od razu można było z tego skorzystać i wyceniać takie plany budowy. A jeżeli byście chcieli, żebyśmy przygotowali dla Was konkretny przedmiar dla konkretnego domu, to w tym momencie mamy taką promocję, która nie jest nigdzie ogłoszona poza tutaj YouTube'em, że jeżeli ktoś zakupi na rok czasu nasze oprogramowanie w najniższym pakiecie, to taki przedmiar podstawowy jesteśmy w stanie Wam zrobić, czyli policzyć ilości pozostałych rzeczy, tak żebyście mogli łatwo prowadzić tą budowę i mieć możliwość zarządzania całą budową zdalnie.
Dzięki za oglądanie. W przypadku pytań zostawcie oczywiście komentarz i zapraszam do kolejnego filmu. Cześć!